Piękna ulewa. Śniadanko pod wiatą i letni deszcz. Niesamowite, bo jest fajnie, ciepło, pada deszcz. Wszystko się zieleni, trawa rośnie jak szalona, więc uda nam się chyba w tym roku zazielenić całe podwórko po remoncie, jaki wykonaliśmy. Była tak duża ingerencja tutaj w to cały ten teren, że niestety nie zdążyła ta trawka jeszcze urosnąć, bo było trochę sucho, ale myślę, że tym razem to jeszcze tylko zjeżdżalnię założyć w domku na drzewie i trawa, żeby odrosła i będzie już po prostu cudownie.